Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj w tym materiale chciałbym wyrazić swoją opinię i podzielić się z Wami moimi wrażeniami na temat nowego R T S a, który jutro ma premierę, a mowa tutaj o grze Tempest Rising. Tempest Rising to klasyczna strategia czasu rzeczywistego, która czerpie inspirację z kultowych tytułów lat dziewięćdziesiątych, takich jak Command Conquer. Gra została stworzona przez duńskie studio Slipgate Ironworks i wydana przez trzy D Realms oraz Night Peak. Gra miała swoją taką przedpremierę siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyróżnia się nowoczesną oprawą graficzną dzięki wykorzystaniu silnika Unreal Engine pięć oraz ścieżką dźwiękową skomponowaną przez Franka Klepackiego, znanego z serii Command Conquer. Tak więc tutaj zaplecze producenckie jest naprawdę niezłe. Teraz kilka słów na temat fabuły. Akcja gry toczy się w alternatywnej wersji historii, w której kryzys kubański doprowadził do globalnej wojny nuklearnej. W jej wyniku znaczna część Ziemi została skażona promieniowaniem, a na zniszczonych terenach pojawiła się tajemnicza roślina o nazwie Tempest, będąca potencjalnym źródłem energii. Dwie główne frakcje, Global Defense Forces, czyli G D F i Tempest Dynasty, walczą o kontrolę nad tym surowcem. W trakcie kampanii okazuje się, że za konfliktem stoi tajemnicza organizacja Hawthorne Initiative, a pojawienie się rośliny Tempest przyciąga uwagę starożytnej rasy obcych zwanych Veti, którzy powracają z podziemi, by ponownie zaatakować ludzkość. Tak więc tutaj nie mamy tylko do czynienia z konfliktem dwóch głównych frakcji, czyli G D F i Tempest Dynasty, ale również jeszcze do całej walki wkraczają starożytni Veti. Tak więc kolejna rasa. I to jest, jest, już jest przy samym końcu właśnie z jednych, z jednej kampanii, z, dajmy na to, jeżeli gramy Tempest Dynasty. Ja akurat tą sobie wybrałem. Tak więc do konfliktu jeszcze dołączają Veti. Rozgrywka Tempest Rising oferuje klasyczną rozgrywkę R T S z budowaniem baz, zbieraniem surowców i prowadzeniem armii do walki. Gracze mogą wybierać między dwiema kampaniami fabularnymi reprezentującymi różne frakcje oraz rywalizować w trybie wieloosobowym, gdzie dostępna jest trzecia odrębna frakcja. Gra kładzie duży nacisk na taktyczne podejście do bitew oraz zarządzanie zasobami i jednostkami. I szczerze powiem, Ja, korzystając z takich możliwości, naprawdę spędzi-, spędziłem bardzo dużo czasu na, można powiedzieć, fantastyczną zabawę, na rozwój moich baz, na rozwój moich jednostek. Nie atakowałem od razu i nie leciałem tak na szybko, żeby tylko grę przejść, ale naprawdę kapitalnie się bawiłem. Męczyłem czasami nawet przeciwników potęgą mocy, którą sobie stworzyłem. Tutaj naprawdę mamy spore możliwości, jeżeli chodzi o rozbudowy, bardzo duże moż-, możliwości, jeżeli chodzi o zasoby jednostek. Naprawdę świetna rozgrywka. Przypomniało mi to naprawdę stare, dobre czasy Command Conquer, Red Alert i wiele innych podobnych tytułów. Ogromnym plusem jest oczywiście oprawa graficzna, oprawa muzyczna. Naprawdę tutaj wygląda to na najwyższym poziomie. Nawet grając na moim, można powiedzieć, słabym komputerze do grania w takie tytuły. Tutaj mowa o systemie Mac O S, tak, na takim komputerze też świetnie się bawiłem. Wcale mi to nie przeszkadzało, że sprzęt nie jest typowo P C-tem i Mac dawał radę. Tutaj naprawdę świetnie to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o odbiór całego tytułu, gra została dobrze przyjęta przez społeczność graczy, zdobywając pozytywne recenzje za odświeżenie klasycznej formuły R T S oraz wprowadzenie nowoczesnych rozwiązań graficznych i dźwiękowych. Jednak niektórzy recenzenci zwracają uwagę na pełne niedociągnięcia sztucznej inteligencji jednostek oraz balansie rozgrywki. Tempest Rising to udany powrót do korzeni gatunku R T S, który zadowoli zarówno weteranów strategii czasu rzeczywistego, jak i nowych graczy szukających klasycznej rozgrywki w nowoczesnej oprawie.
All right, we got patrols between up Dynasty H Q. We're gonna need that thing on the same flights. We're leaving by air.
Tytuł jak najbardziej polecam. Dopiero przeszedłem jedną frakcją, a mowa tutaj o Tempest Dynasty, a teraz będę się zabierał za Global Defense Force, w skrócie G D F. Naprawdę kapitalnie, że taki tytuł pojawił się. Jestem wielkim fanem strategii. Kiedyś bardzo dużo czasu spędzałem właśnie z takimi tytułami i na dzisiejsze czasy no naprawdę takich tytułów jest bardzo, bardzo ciężko wyszukiwać, dlatego że no, producenci od tego odeszli, ale widzę, sytuacja się powoli zmienia. Coraz więcej widzimy pomysłów, widzimy tytułów, które się pojawiają i mam nadzieję, że tutaj jeszcze sporo czasu spędzę. Nie próbowałem innych rozgrywek, na przykład wieloosobowych. Mam nadzieję, że również też świetnie się będę bawił. Najbardziej, największy chyba takie dla mnie, największym plusem są jednostki latające, czyli jakieś samoloty, helikoptery, To tutaj naj-, największym fanem jestem. Nie mamy do czynienia, szkoda, może w jakimś dodatku wejdą jakieś statki, może będziemy mogli na jakieś bitwy morskie rozgrywać, coś takiego.
Unit is under attack. Constructing.
Tutaj akurat w tym tytule na razie tą jedną frakcją nie miałem czegoś takiego.
Unit ready.
Nie wiem, może będzie akurat w drugiej frakcji.
Our base is under attack. Constructing.
Zobaczymy. Oczywiście też postaram się, aby materiał pojawiał się na moim kanale. Film nie jest sponsorowany, to jest tylko i wyłącznie moja opinia.
Unit lost.
Jeżeli ktoś się zastanawiał, czy warto skorzystać z tego tytułu, jeżeli jesteś fanem R T S-ów, strategii, naprawdę polecam, kapitalna gierka.
Unit ready. Construction complete.
Trzymajcie się, z mojej strony to wszystko i naprawdę warto popatrzeć na te, na ten klimacik, na te widoczki tych map, które są świetnie zrobione. Do usłyszenia, hej.
Constructing. Constructing. Training. Our base is under attack. Unit is under attack. Specialist under attack. Constructing. Unit ready. Unit ready. Unit is under attack.
Carrying the signal. Not a problem.
Unit ready. Training. Unit ready. Training on hold.